A propos tego, co social media mówią o przejmowaniu, przejściu i tak dalej, mam pytanie, u ciebie nic się nie zmieniło, nigdzie się nie wybierasz, twoi koledzy zasadniczo też nie.
Też nic o tym nie wiem, żeby ktokolwiek miał się gdzieś wybierać. Wszyscy się tak naprawdę szykują do wyborów, bo jesteśmy partią demokratyczną. Każdy ma prawo zgłosić swoją kandydaturę, każdy członek zwyczajny ma prawo zgłosić swoją kandydaturę do wyborów na przewodniczącego partii. Będzie wybierany nowy zarząd partii, będą wybierane organy statutowe. Każdy ma prawo wyjść, powiedzieć, że ma, tak jak Ryszard Petru ostatnio, ostatnio ogłosił, że, że będzie kandydował. Też są głosy naszych liderów, którzy są no, historycznie też liderami od samego początku, chociażby Michał Kobosko czy, czy inni posłowie, którzy, którzy też są od dawna w naszym ruchu też. Być może pojawi się też jakiś lider regionalny, który nie jest w parlamencie, ale na przykład działał w swoim regionie i z powodów, które, którymi przekona pozostałych członków. Więc wydaje mi się, że no, ludzi to dziwi, tak? No bo kiedy startuje Kaczyński, tak? No to tam nawet nie ma kontrkandydata. Kiedy startuje Tusk, no to w zasadzie też wszyscy się wycofują. U nas też tak było, kiedy startował Szymon Hołownia, bo on był założycielem, twórcą całej formacji. Więc a w momencie, kiedy Szymon Hołownia stwierdza, że on szuka swojego miejsca gdzieś indziej, nawet niekoniecznie poza polityką, no bo przecież ten komisarz O N Z-owski to także jest polityka, tak? To nie jest kwestia tego, że nagle lecisz w kosmos i będziesz astronautą albo zajmiesz się hodowlą, nie wiem, pszczół, tak? Tylko, tylko po prostu zostajesz nadal w przestrzeni publicznej, zajmujesz się nową sferą, może nawet większą, no chociażby Donald Tusk, który z funkcji premiera przeskoczył do, do funkcji europejskich, najwyższych funkcji europejskich. Byliśmy dumni z tego, tak, że po prostu Polakowi się udało. Tymczasem teraz, kiedy jest szansa, oczywiście niewielka, bo, bo to, to tutaj nie mamy żadnych układów, tak, to jest inna, inna skala jakby zagadnienia, tak, ogólnoświatowa, już nie tylko europejska. Ale kiedy mamy szansę na to, żeby Polak odniósł sukces i to Polak, którego nie musimy się bać, że się będziemy go wstydzić, tak, no to jest osoba, która się świetnie sprawdziła na, na najwyższych funkcjach w państwie, to kiedy po prostu mamy na to szansę, to wychodzą hejterzy, no bo tego inaczej nie, nie, nie można nazwać, i insynuują, że, że robi to, ponieważ tam jest, nie wiem, wysoka pensja, tak? No po prostu ręce opadają, głupota albo jakaś y, zwyczajna zawiść. Ja wiem, że polityka zawsze była brudna i my jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt nie jesteśmy do tego do końca przyzwyczajeni, tak? Bo wyszliśmy z N G O sów, wyszliśmy z tej, tej stowarzyszenia, z tych akcji społecznych i po prostu zderzamy się z czymś takim i nas to szokuje. My próbujemy sobie z tym dać radę. Jedni lepiej, drudzy gorzej, jedni się wycofują wtedy, inni znowuż próbują się w to zaangażować i to zmienić. Różne są postawy. No chociażby, chociażby to pokazuje, jak, jakiego lidera teraz wybierzemy partii, jaki zarząd nowy. To pokaże, w jaką stronę nasz ruch pójdzie. Czy będzie bardziej ofensywny, czy może bardziej zachowawczy, czy pójdziemy bardziej w kierunku zagadnień ekologicznych, czy bardziej zagadnień bezpieczeństwa, czy bardziej zagadnień samorządowych. To tak naprawdę przed nami jest strategiczna decyzja i to dobrze się stało, że na dwa lata przed wyborami. Sondaże są słabe, więc my chcemy rzeczywiście zreformować naszą organizację i to jest dla mnie jako przedsiębiorcy to jest absolutnie naturalny proces. A no jeśli ktoś uważa, że w tym momencie będziemy rozszarpywać tą organizację, będziemy teraz przechodzić do innych, do innych klubów. No słuchaj, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt powstała po porażce Szymona Hołowni pięć lat temu, więc myśmy przez pierwsze praktycznie trzy lata funkcjonowali jako przegrywy, jako osoby, które przegrały te wybory prezydenckie, a jednak myśmy w tym byli, myśmy w tym, bo widzieliśmy tego sens. Przez pierwsze trzy lata działania Szymona Hołowni w, w sferze publicznej, kiedy przegrał wybory prezydenckie, to przegrał bardzo wyraźnie, no to okazało się, że jednak nie jesteśmy tam dla jakichś fruktów, kariery i tak dalej, bo trzy lata nie było żadnych wyborów. Teraz się te wybory wydarzyły dwa lata temu, potem była seria kolejnych wyborów, też jedne wygrywaliśmy, inne przegrywaliśmy, ale dalej robimy tą robotę i to od nas wszystko zależy. Bo nadal Polska dwa tysiące pięćdziesiąt trzyma ten rząd przy życiu, na powierzchni. Dwa razy udzieliliśmy wotum zaufania premierowi Tuskowi. Dwa razy. A potem słyszę, że Szymon Hołownia jest zdrajcą. No to, to nie jest żadne dziennikarstwo, to nie jest przedstawianie żadnej prawdy. To jest zwyczajnie uprawianie polityki przez te media. Ja czasami na swoim Facebooku próbuję pokazać to, robię print screeny z różnych stron, czy, czy tych tak zwanych mediów, a to nie są żadne media, tylko po prostu tuby propagandowe. Próbuję to pokazać, bo, no bo po prostu większość ludzi to widzi, ale no, tego nie nazywa. A to trzeba po prostu prosto nazwać. To są po prostu organy polityczne poszczególnych formacji i oni też mają może nawet swoje interesy. Ja tego nie wiem, nie siedzę w, w tych, w tych, w tych sferach. Jaka to jest na przykład styk biznesu i, i polityki, tak? Czy, czy rzeczywiście tam są jakieś, jakieś powiedzmy możliwości nawet takie nie do końca etyczne, ale zostawiam to odpowiednim służbom. Może to kiedyś wyjdzie, no chociażby kwestia tych, tych poprzedniego rządu, tych rozliczeń, to też pokazuje, że to nie jest tak łatwo w tym momencie coś udowodnić.